Siedziałeś? No jeszcze tam nie doszedłem. Nie, nie mówię, że zapytałem, tylko ona się zapytała, czy się znaleźli.
O, ja też idę.
Ja nagrywam o życiu ciułały.
Tak, żeby nam nasze twarze nie było widać.
No, wiem, bo ja też nie pokazuję.
Dobra.
Ja jej nie noszę.
Kopnij to. I to Lina.
Dobra. A ty... <laughs> Nie boli.
Twardo, no nie?
Ej, ciułała, ciułała! No!
Tylko poczułałem.
Ciułała i tajemnicze miejsce. Co tam robią moi przyjaciele?
Mija!
Ciułała na desce. To jest ciułała, nie chihuahua. Ciułała.
Ciułała na desce!
Ech, już ciułała musi leżeć. Uwaga. Uwaga.
Nie słyszę.
Idziesz? O nie.
Po co ci deska?
Czekaj.
Ja wyciągnęłam, to teraz ty jedziesz, tak? Ja wyciągnęłam.
Ej, weź pchaj to. Ciułała jedzie. Oj.
Nie. Leon ma deska. Ja
Grupka ciułały. Będę jeździć na ciuławie.
No to Karol.
To jest! O.
Mi Karol pozwolił.
Co to jest? Masz ciułałę, trzyma.
Czekaj.
Ej, ciąg ciułałę za sobą. No, nie nagrywam ci twarzy.
Ej,
<laughs>
masz chihuahua.
Ej, ciułała na rolkach. Wziął, wziął.
Chihuahua.
Pamacy. Masz. Ciułała i tajemnicze miejsce?
Rowerku.
Ciułała i Leon na rowerku.
Ciuała. Karol, mogę ja na rowerku i park rozrywki.
Łapka jej spadła! A nie, ona nie jest za darmo, stara. My magic. Boom. <laughs>
Jestem pszczółką, hał, hał, pszczółką.
Łap, łap.
Bzy, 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 hał, hał, hał.
Bzy, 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 bzy. No znowu jej spadła! Czekaj na mnie! Gdzie ty jesteś? No nie wytrzymam, gdzie ty? Gdzie ona jest?
Nie wiem. Jaki?
Leon! Gdzie ona jest?
To?
No ja nie mogę.
Dawaj ciułałę! Oż ty! Dawaj ciułałę. Gonią!
Tak, a ja mi pozwolę. A teraz ja mogę.
Ale proszę cię. Jaki piasio.
Bo teraz mi pozwolił.
Ej, daj tu ciułałę.
Nie, będzie brudno.
Trudno.
A wiesz, że ty ma tam mój.
Grupka ciułały.
No ale teraz...
Kolejny magic. No, kurde.
Tak.
Hej. Czarmary. Bum, bum, magic.
No i
Pobrudziła się. No!
teraz!
No przecież Karol teraz jeździ.
Nie, ty! Ten Karol spróbuj. Nie! Może zawiążę sznurówkę. Nie, nie.
Tak w ogóle, kiedy my idziemy do tego Chińczyka?
Nie wiem, jak twoja mama się zbierze. Karol, siadaj.
Koteł! A spróbuj spadnąć. Turyryryry, turyryry. Ciułał, jest zimno! Oj, oj. Jadymy.
Jadę moje. Nie mój rower, to Leona.
No, gotta go fast!
Nie.
Ciułały. Niom, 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 niom. Ciuła coś przemawia! Ciuła sobie zażyczyła. Chodź, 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 <laughs> chodź powiem, co sobie ciuła zażyczyła. Ciułała sobie zażyczyła, żeby jej marchewki były przeznaczone też dla tych misiów. Om, niom. No, kolejny!
Chcesz teraz pisać?
Koteł. Załóż jej czapkę.
Nie.
No! O, tajemnicze miejsce. Tajemnicze miejsce Ciułały time! Giga rower. Tajemnicze miejsce.
To mój gigarower.
Twój giga rower. Ciułała nie ma rowera. Koteł! Nie rozjedź mnie! Koteł! Jakbyś rozjechała ciułałę, to co? Co? Co robicie w tajemniczym miejscu?
Wyciągamy Karolowi rower.
Różowy!
Bogo Patryk.
No i prawie każdy ma rower oprócz mnie. Ja nie chcę, ja nie umiem. Ty na tym, Karol na tym, a ciułała na tym. Po co ci?
Wezmę ją na przejażdżkę.
Okej. Będzie ciułała się zamieni w lot.
Zróbmy wysoka. Chodź, Chihuahua.
Tak, ciuła. Pierwszy raz wysoka. Oj, czapeczka.